Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka w świecie zamienionym w koszmar. Stworzenia wędrują po ulicach, ciemność pokrywa niebo, a strach ogarnia każdą duszę. Ale to nie jest scena z horroru, to proroctwo z Księgi Apokalipsy, rozgrywające się na naszych oczach. Dlaczego dzisiaj powinniśmy przejmować się tymi starożytnymi wizjami? Ponieważ niosą ze sobą znaki ostrzegawcze i głębokie prawdy, które rezonują w naszym obecnym świecie. Kiedy jesteśmy świadkami otaczającego nas chaosu, ważne jest, aby zadać sobie pytanie, czy jesteśmy przygotowani na to, co nadejdzie. Dalej? Jezus daje nam nadzieję i przewodnictwo w niepewności, przypominając nam, że Boże światło może przeniknąć nawet najciemniejsze chwile. Tak więc, drodzy przyjaciele, jeśli poruszyła was ta wiadomość, zasubskrybujcie nasz kanał i podzielcie się w komentarzach, skąd jesteście i jak Jezus zdziałał cuda w waszym życiu. Pamiętajcie, że kiedy Go szukamy, Jezus nas pobłogosławi i pozostanie z nami podczas każdej burzy. Wyobraźcie sobie świat nagle pogrążony w ciemności, złowieszczy cień rzucony na krajobraz, już drżący z rąk boskiego sądu. Gdy w kosmosie rozbrzmiewa dźwięk piątej trąby, wydaje się, że samo stworzenie wstrzymuje oddech. Niebo, niegdyś lazurowe i spokojne, jest teraz nawiedzane przez gigantyczną chmurę dymu unoszącą się z otchłani, przerażające objawienie, choć od dawna przepowiadane. Z tej gęstej chmury dymu wyłaniają się roje stworzeń, których sylwetka na tle nieba wywołuje dreszcze u ludzkości. Szarańcza, inna niż wszystkie widziane wcześniej, zstępuje na ziemię w zorganizowanym chaosie, a każda z nich ma groźną wielkość i spełnienie się przepowiedni. Nie są to zwykłe szarańcze ani te, które nękały Egipt, z twarzami ludzkimi, głowami w koronach i zębami ostrymi jak lwy, całkowicie odbiegają od naturalnego porządku. Ich zapierające dech w piersiach pojawienie się sygnalizuje zarówno fizyczną, jak i duchową skrajność brzmienia piątej trąby. Tutaj demonizm znajduje formę, manifestując zarówno karę, jak i głębokie ostrzeżenie dla tych, którzy są zakorzenieni w uporze ziemskich więzów przeciwko boskości. Ogon każdego z nich przypomina ogon skorpiona i uosabia raczej mękę niż śmierć. To wyrafinowane ukłucie, takie, które nie ma na celu odebrania życia, ale wywołanie echa cierpienia. Aby zrozumieć to kosmiczne zjawisko, istotne jest zwrócenie się na przecięcie tego, co fizyczne, z tym, co duchowe. Szarańcza wyłania się z otchłani, otchłani symbolizującej duchowe spustoszenie, otchłani, z której Jezus wyzwolił duszę z Szeolu. Teraz otwarty przed sądem oznacza uporczywe podążanie ludzkości w stronę świeckich ambicji i późniejsze oddzielenie się od Boga.
Sama szarańcza ucieleśnia jad niewybaczalnego grzechu, rozpętany jako nadprzyrodzona plaga. To symfonia ceny buntu, lustro serca zatwardziałego na wołanie Stwórcy. Objawienie służy tutaj jako oś zrozumienia, przedstawiając nie arbitralny gniew, ale kolejny punkt zwrotny. Próby te wykraczają poza płaszczyznę cielesną i sięgają głęboko w sferę duchową, gdzie spoczywają fundamenty. Męka ma być zarówno konsekwencją, jak i nauczycielem, a każde użądlenie ma przypominać o cenie, jaką kosztuje odrzucenie w obliczu boskiej miłości. Przez pięć miesięcy ta lekcja pozostaje rzeczywistością, okres zaznaczony w narracji apokaliptycznej jako symbol pokuty i refleksji. W surowych okolicznościach rządzonych przez rozpacz wielu będzie szukać pocieszenia w śmierci, ale znajdą się w straszliwych tarapatach, pragnąc wytchnienia, a jednocześnie przywiązani do istnienia boskim dekretem. Przypomina o makabrycznej rzeczywistości szukania zbawienia w grzechu, a nie w pokucie. Odzwierciedla się także duchowa ślepota wybrzmiewająca w objawieniu. Niewiara i pogarda zniewalają serca, oddalając ludzi od wiecznej prawdy. Jest to epoka niewidzialnych bitew, w której fizyczne oblężenie blednie w porównaniu z duchową wojną toczoną w duszy. Jednak w chaosie pojawia się nadzieja. Chronieni są ci, którzy mają pieczęć Bożą na czole. Nie zaniedbuje się ich niezachwianej wiary. Są świadectwem Bożego miłosierdzia pośród Bożej sprawiedliwości. W tym mrocznym fragmencie historii ludzkości ich obecność zwiastuje wiarę, która pozostaje nieskalana, przypominając udręczonemu światu o trwałej obietnicy zbawienia. Piąta trąba zagłębia się w wymiary cierpienia, zarówno odzwierciedlone w świecie zewnętrznym, jak i w wewnętrznych zakamarkach walki ludzkości o odzyskanie duchowego gruntu. Chociaż udręka mówi o namacalnym bólu, objawia się ona również jako klarowne wołanie pośród udręki, szansa dla duszy na zmianę orientacji, słuchanie i być może po raz pierwszy usłyszenie barwy nieba przecinającej smog buntu. W miarę rozwoju narracji w następnym rozdziale przyjrzymy się istocie bólu bez śmierci, kontynuacji osądu, w którym udręka jawi się zarówno jako sedno, jak i skrzyżowanie. Pod cieniami rzucanymi przez szarańczę i jej groźnego zwiastuna ludzkość stoi w tyglu Bożego Sądu. Podróż postępuje, demaskując sedno ludzkiego buntu zmieszanego z boskim miłosierdziem, a wszystko to podkreślone naglącym wezwaniem do pokuty i nawoływaniem do przemiany w świecie, który woli strach od zmian. Wyobraź sobie rzeczywistość, w której ból przesyca każdą chwilę, a ucieczka wydaje się jedynie odległym życzeniem. Rzeczywistość, w której powietrze jest gęste od rozpaczy, a desperackie wołanie o śmierć pozostaje bez odpowiedzi.
Ten niepokojący scenariusz pojawia się jako mocny temat w Księdze Objawienia, szczególnie w rozdziałach szczegółowo opisujących sądy wykraczające poza zwykłe cierpienie fizyczne. Ból bez śmierci służy nie tylko jako straszne ostrzeżenie, ale także jako jedna z ostatnich okazji do pokuty. Duchowy dzwonek alarmowy, mający wyrwać ludzkość z zatwardziałego odrętwienia. Jak ukazuje Księga Objawienia szesnaście, dziesięć, jedenaście, agonia spowodowana nalaniem piątej czaszy wykracza poza śmiertelne męki i sięga do sfery, w której sama dusza staje przed sądem Bożym. Główny temat bólu bez śmierci, przedstawiony w objawieniu, zachęca nas do zastanowienia się, co kryje się pod powierzchnią takiej męki. Mroczne obrazy, w których ludzie gryzą języki z bólu, prowokują instynktowne doświadczenie sądu, które ma na celu podważenie pewności ziemskich dążeń, przekierowując uwagę z tego, co doczesne, na wieczne. To cierpienie rozrywa fasadę osłaniającą ludzkość przed rzeczywistością duchową, zmuszając do surowej konfrontacji z odrzuceniem łaski Bożej. Niemożność ucieczki przez śmierć jaskrawo ilustruje kluczową część tego sądu, taką, która nawołuje do uznania i pokuty przed Bogiem miłosierdzia i sprawiedliwości. Zastanów się nad duchowym wymiarem udręki, który łagodzi jedynie fizyczne objawy. W Apokalipsie ta męka, która powinna prowadzić do pokuty, często zatwardza serce, ukazując przerażającą złożoność wolnej woli i ludzkiego buntu. Zgrzytanie zębów symbolicznie odzwierciedla wewnętrzne zamieszanie, walkę duszy z samą istotą przekonania. W tych strasznych chwilach, nawet gdy rany pieką skórę i ciemność spowija ducha, cel takiego cierpienia uwydatnia głęboką, boską prawdę. Pan czeka na tych, którzy pośród gniewu zwrócą się ku światłu odkupienia. Niestety w tej proroczej wizji wielu przeklina Boga, zamiast szukać Jego miłosierdzia, co wzmacnia cykl buntu, który pogrąża ich w głębszej rozpaczy. Jednak wśród tego bólu nie można przeoczyć boskiej miłości, która pozwala na takie sądy, których ostatecznym celem jest doprowadzenie do pojednania ze Stwórcą. To właśnie ta wytrwała miłość wyobraża ludzkość ponownie dostosowaną do jej pierwotnego boskiego celu. Jest to sąd, który, choć surowy, podkreśla cierpliwość. Zamiast dokonać natychmiastowego zniszczenia, Bóg oferuje przestrzeń, w której urzeczywistnienie może zakwitnąć w duchowych narodzinach. Ciągła agonia stanowi poważne przypomnienie gry z łaską w buncie przeciwko Bożym planom zbawienia.
W świecie pogrążonym w ciemności pojawia się niepokojąca przeciwwaga w postaci sądu, który wydaje się okrutny, ale w rzeczywistości mówi o miłosierdziu, przypominając nam, że Bóg toczy duchową walkę o odkupienie każdej duszy. Apokaliptyczny obraz nieubłaganej męki obnaża głęboki wpływ grzechu na duszę. Rzeczywistość, od której współczesna ludzkość często umiejętnie ucieka lub racjonalizuje ją pośród namacalnych rozproszeń. Jednakże wzmacnia to biblijną rzeczywistość jako ponadczasową. Z ciemności należy szukać światła, prawdy, która wiecznie odbija się echem w wezwaniach do pokuty. Zastanów się nad głęboko duchowym konfliktem pomiędzy umyślną ignorancją a tym potężnym wołaniem o pokutę. W miarę nalewania każdej misy rozbrzmiewa każda trąba, a w miarę ujawniania się każdego zapieczętowanego wyroku okno prawdziwej pokuty zwęża się, co zwiększa pilność. Jednak serca wydają się zatwardziałe, co stanowi wyraźne przypomnienie uporu faraona, zanim nadeszło ostateczne wyzwolenie dla Izraela, ale zagłada dla tych, którzy sprzeciwiali się Bogu. W takich scenariuszach, jak podkreśla Księga Apokalipsy, jedyną drogą do prawdziwej ulgi jest otwarcie się na Boże miłosierdzie i akceptacja przemieniającej mocy krzyża. Podobnie jak świat, do którego przemawiała wizja Jana, także nasz jest pełen dusz, które odwracają uwagę od rozpoznania swojej duchowej suszy, często poruszonej jedynie chwilami głębokiego osobistego bólu. Objawienie daje ostry wyraz tym chwilom kryzysu, gdy brak śmierci służy raczej jako katalizator duchowego przebudzenia niż ucieczki. Ta wyraźna nieobecność podkreśla Boże wezwanie do pokuty. Istotny moment, w którym dusza może wybrać życie, nie tylko kończąc ziemską egzystencję, ale wchodząc w niezgłębione objęcia zmartwychwstania zapoczątkowanego przez Boga. Ta narracja rzuca nam dzisiaj wyzwanie, abyśmy przyjrzeli się naszym podobieństwom i zastanowili się, w jaki sposób prowadzą nas one do Bożej prawdy lub od niej. Objawienie przypomina nam, że ludzkość jest gorąco kochana. Bóg wstrząsa fundamentami komfortu i samozadowolenia poprzez takie sądy, nie z zemsty, ale z intensywnego pragnienia, aby ludzkość wróciła do Niego. W naszych duchowych rozważaniach musimy zadać sobie pytanie, czy jesteśmy bardziej zgodni z krnąbrnymi, którzy odmawiają pocieszenia, czy też rozpoznajemy te trudne chwile jako okna Bożego zaproszenia, wzywające nas z powrotem do nadziei i wiary?
Dla tych, którzy poruszają się po korytarzach współczesnej egzystencji, opierają się odrętwiającym strefom komfortu, aby zamiast tego otworzyć oczy na boskie wezwania, przesłanie apokalipsy, choć naładowane obrazami zamętu, ponownie przypomina o możliwości odkupienia, boskim zaproszeniu rozbrzmiewającym w czasie, wzywającym do gotowości i odpowiedzi. Kontemplując ból bez śmierci, obyśmy nie byli pobudzani do dalszego buntu, ale do pełnej łaski przemiany, która zakotwicza nas w trwałej prawdzie Bożego dążenia i jest nieustępliwa, dopóki wszyscy nie będą mieli okazji przyjąć Jego wiecznej obietnicy. Cienie naszej obecnej epoki odbijają się echem od szeptów starożytnych proroctw. Kiedy stoimy nad przepaścią czegoś, co wydaje się być rozwinięciem się ostrzeżeń z Apokalipsy, nie możemy nie zauważyć podobieństw między starożytnymi tekstami a dzisiejszymi niepokojami. Rozdział ten wzywa nas, abyśmy wejrzeli głęboko w duszę naszych czasów, rozpoznali znaki i zastanowili się, czy wkraczamy w świt tych proroczych dni, o których od dawna mówiliśmy. W dzisiejszych czasach zamęt psychiczny i emocjonalny ogarnia świat jak nigdy dotąd. Lęk, depresja i głębokie duchowe złe samopoczucie dotykają miliony ludzi i pozornie nie mają na to lekarstwa. Poczucie odłączenia i pustki, próżnia sensu i celu przenika społeczeństwa, które odwróciły się od prawd duchowych. W narastającym szumie informacji i niekończących się wyborów, prawda staje się raczej wyborem niż podstawową pewnością, co prowadzi wielu do oszustwa. Biblia ostrzega nas przed tym oszustwem, zapowiadając je jako znak czasów ostatecznych. Apostoł Paweł napisał, że takie zwiedzenie się przyjmie i doprowadzi ludzi do zamiany prawdy na kłamstwo, jak widzimy w liście do Rzymian jeden dwadzieścia pięć. To coś więcej niż tylko odwrócenie się od wiary. Symbolizuje powstanie ruchów i ideologii, które przesłaniają jasną wizję Bożej prawdy. Na jego miejscu znajdujemy zamieszanie, relatywizm moralny i kulturę skupienia się na sobie, a nie na Bogu. Zagłębiając się głębiej, odkrywamy, że te znaki nie są nowe. Na przestrzeni dziejów ludzkość doświadczyła fal upadku i odnowy społeczeństwa. Jednak w naszych obecnych czasach jest coś wyjątkowo wszechobecnego. Zbiorowy kryzys tożsamości przeplatający się z zaawansowaną technologią, która natychmiast wzmacnia głosy, prawdziwe lub nie, we wszystkich zakątkach globu. Weź pod uwagę wzrost liczby globalnych konfliktów, katastrof ekologicznych i odrodzenie się fałszywych proroków w całym spektrum cyfrowym. Każde wydarzenie, każda postać jest echem ze stron objawienia, co pokrywa się z ostrzeżeniami Jezusa zawartymi w dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Mateusza o wojnach i pogłoskach o wojnach, głodzie i trzęsieniach ziemi jako początku bólów porodowych.
Czy te znaki są rzeczywiście zwiastunem czasów, o których mówi Apokalipsa, czy też jedynie odbiciem świata stale poruszającego się w cyklach wyzwań i triumfów? Musimy uważać, aby nie popaść w rozpacz lub samozadowolenie, gdyż oznaczałoby to przegapienie prawdziwego wezwania tych orędzi, przebudzenia, pokuty i zabezpieczenia naszej duchowej pozycji przed Bogiem. Słowo Boże, jeśli się je dokładnie przyjrzy, z pilnością mówi o świecie zwiedzionym przez swój własny obraz, tak jak Babilon zakochał się w sobie przed swoim zniszczeniem. Objawienie ostrzega przed społeczeństwem złapanym w tysiąc sieć oszustwa, karmionym przez zaślepiającą dumę i ambicje. Jest to refleksja zaskakująco żywa we współczesnych narracjach, a rzeczywistość pokazuje gloryfikowanie materialnego sukcesu bez duchowego sumienia. Wiążąc te obserwacje z proroczymi wizjami objawienia, znajdujemy nie tylko ostrzeżenia, ale także wezwanie do działania. Te znaki ośmielają przesłanie głoszone od początku. Przygotujcie serce, wzmocnijcie duszę i szukajcie wiecznego schronienia, które obiecuje Jezus. Wzrost cierpienia duchowego i psychicznego nie powinien wpychać nas w kąt strachu, ale raczej popchnąć nas w otwarte ramiona kochającego Stwórcy, który stara się odnowić, przemienić i chronić tych, którzy Mu ufają. Rozpoznając te współczesne echa w świetle proroctw biblijnych, znaleźliśmy się w kluczowym miejscu. Wezwaniu do wybrania prawdy zamiast oszustwa, światła nad ciemnością i wiary zamiast ruchomych piasków kulturowej mody. Ta pilność jest rzeczywista, ale także nadzieja i obietnica odkupienia dla tych, którzy usłuchają wezwania. Tak więc, gdy będziemy przechodzić przez ten przejściowy wiek udręki, niech subtelne szepty ostrzeżeń z objawienia wzbudzą w nas poczucie boskiego dostosowania i celu. Bez lęku angażuj się w prawdę, rozeznawaj, co jest słuszne i przygotuj swojego ducha na nadchodzące objawienie niezgłębionego planu Bożego. Wybór polega teraz na tym, aby w czynach i wierze zajrzeć poza zasłonę czasu, do serca wieczności, gdzie ostateczna podróż czeka tych, którzy są gotowi na naznaczenie prawdy i zapieczętowanie miłością. Rozbrzmiewają echa proroctw pytających, czy widzimy początek? Być może, ale co ważniejsze, czy jesteśmy na to przygotowani? Złowieszcze proroctwa Apokalipsy często powodują strach w wielu sercach, ale w ich wyszukanych ostrzeżeniach kryje się ziarno nadziei, obietnica Bożej ochrony i zbawienia dla tych, którzy usłuchają wezwania. Pośród chaosu, terroru i Bożych sądów Bóg zaprosił swój lud do sanktuarium, pieczęci ochrony dla tych, którzy chcą wkroczyć w światło Jego prawdy i przyjąć Jego zbawienie.
Wyobraź sobie chmury burzowe pojawiające się na horyzoncie, ciemność rzucającą cień na ziemię, a przed twoimi oczami rozgrywają się złowieszcze, prorocze sceny. To chwila pomalowana w odcienie strachu i niepewności. Jednak z ciemności wyłania się przeszywające światło, odsłaniając ścieżkę, drogę ucieczki. Ta ścieżka nie jest ukryta w cieniu, ale oświetlona jasnością Bożej obietnicy, wzywającej tych, którzy szukają schronienia przed nadchodzącą męką. Znalezienie tej drogi ucieczki oznacza zrozumienie symboliki bycia zapieczętowanym przez Boga, jak powiedziano w Objawieniu dziewięć cztery. Ta pieczęć nie jest fizycznym znakiem, ale duchowym emblematem, boską gwarancją ochrony naznaczoną tych, którzy do Niego należą, oszczędzającą ich od udręk spuszczanych na ziemię. Jest to duchowa gotowość osiągnięta poprzez pokutę i przyjęcie zbawienia Chrystusa, wezwanie odbijające się echem w Pismach Świętych i szczególnie podkreślone w Jego naukach. Jak pisze apostoł Jan, był świadkiem anielskich postaci nakazujących zagładę, ale wyraźnie pouczających je, aby oszczędziły tych, którzy noszą pieczęć Bożą. Te żywe obrazy stanowią dobitne przypomnienie, że Boża ochrona jest realna i dostępna, ale tylko dla tych, którzy przygotowali się duchowo. Kluczem do tej ochrony nie są fizyczne umocnienia czy ludzka siła, ale poddanie się i wierność woli Bożej. Jak zatem można zostać zapieczętowanym? Zaczyna się od wewnętrznej przemiany, od głęboko zakorzenionej pokuty, która odwraca serce od grzechu i kieruje je w stronę Bożej miłości i miłosierdzia. To podróż naznaczona uznaniem swoich wad i szukaniem przebaczenia z pokorą. Kiedy zwracamy się do Jana dziesięć dwadzieścia osiem, słyszymy zapewnienie Chrystusa. Daję im życie wieczne i nie zginą na wieki. Nikt nie może ich wyrwać z mojej ręki. Tak pełne mocy słowa odbijają się echem od boskiego autorytetu, przypominając nam, że Jego zbawienie jest skałą pewności w burzliwych czasach. W tym czasie refleksji modlitwa staje się naszym kompasem, prowadzącym nas bliżej Bożej prawdy. Nawiązanie relacji z Chrystusem to nie tylko rytuał, ale intymna więź, pielęgnowana poprzez szczerą komunikację. Wymaga otwartości na Jego przewodnictwo, chęci uczenia się z Jego nauk, pozwolenia, aby Jego słowa były lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Tę duchową podróż wzbogaca zanurzenie się w Piśmie Świętym. Staje się dietą dla duszy, wzmacniającą wiarę i wzmacniającą naszą determinację w walce duchowej. Biblijne historie, nauki i obietnice nieustannie przypominają o wierności Boga i nawołują nas, abyśmy trwali w Jego prawdzie i zachowywali czujność wobec zwiedzenia.
Co więcej, ta pieczęć ochrony wzywa do prowadzenia życia na podobieństwo Chrystusa. Jest ucieleśnieniem miłości, współczucia i prawości, które wykraczają poza zwykłe słowa. Dla nas, osób wierzących, oddzielenie naszego życia na świadectwo Królestwa Bożego oznacza życzliwe nawiązywanie kontaktu z innymi, ofiarowywanie łaski tak, jak to czynił Jezus, i pokorne postępowanie w dążeniu do Jego prawości. Czas jest kluczowym czynnikiem. Proroctwa ostrzegają, że okno do pokuty nie będzie otwarte w nieskończoność. Każda mijająca chwila to uderzenie serca przybliżające kulminację tych proroczych wizji, podkreślające pilną potrzebę wybrania zbawienia, zanim będzie za późno. Droga ucieczki to podróż teraźniejszości, decyzja o przyjęciu światła dzisiaj, a nie jutro. Ostatecznie obietnica zapieczętowania przed nadejściem sądów nie polega na ucieczce przed ziemskimi wyzwaniami, ale na duchowym rozkwicie dzięki łasce Bożej. Chodzi o odnowienie umysłu i serca, dostosowanie ich do woli Bożej. Przypomina nam, że choć wokół nas może panować chaos, możemy znaleźć spokój i schronienie w pewności Bożej obietnicy, pewni naszego miejsca w Jego wiecznym królestwie. Niech zawsze przypomina nam Apokalipsa dziewięć a cztery, że pieczęć Boża jest dostępna dla każdej duszy chcącej ją przyjąć. Wykorzystajmy tę chwilę z czcią i pilnością, zwracając wzrok na Jezusa, który jako jedyny jest podstawą naszej wiary i wiecznym stróżem naszych dusz. Pozwólcie, aby Jego miłość zapieczętowała nas, zanim nadejdzie oślepiający świt spełnienia, zapewniając, że nasze sanktuarium w Nim pozostanie niewzruszone pośród burzy.